Trwają wakacyjne rekolekcje oazowe. Jak co roku uczestników odwiedził biskup Robert Chrząszcz, a my zapytaliśmy ich o to, z jakimi trudnościami mierzą się w tym czasie.
Myślę, że czas, którego często brakuje, w szczególności przy dzieciach. No też czasami jest problem z osobistą modlitwą, ponieważ jak jestem zajęta innymi uczestnikami, no to wiadomo też trochę zaniedbuję siebie.
Taka trudność, jeżeli chodzi o rekolekcję, żeby zaciekawić Bogiem, liturgią młodego człowieka, aczkolwiek oni są na to bardzo otwarci, z drugiej strony są bardzo wrażliwi, ale też myślę, że tutaj też trzeba troszkę uważać na to, żeby nie było takiego ekskluzywizmu, żeby tutaj jednak oaza pamiętała o tym, że no właśnie, że wszyscy tutaj jesteśmy na równi i to trzeba jakoś zbalansować, także taki balans w tym wszystkim myślę jest taki ważny, no i takie jakieś przykłady ciekawe, żeby były dla nich poruszające też ich problemy młodzieży, to myślę, że to jest takie trudne, może być trudne, ale to są takie trudności, które Pan Bóg rozwiązuje.
Mimo tego właśnie, że jest to zmęczenie, jakoś tam ten grafik jest taki dosyć napięty, to jednak przeżywanie tych wszystkich treści i tak dalej jest w stanie to tak trochę przysłonić.
Trudności nie zniechęcają uczestników rekolekcji. Oazowicze zgodnie podkreślają, że warto na nie przyjechać.
Pierwszy raz spotkałam się z takim bardzo wielkim zaangażowaniem jakby diakonii, że właśnie animatorzy też uczestniczą z nami we wszystkich takich punktach programu i zawsze wszyscy są też tam, właśnie notują i to jest takie ubogacające, że oni też przeżywają po prostu te rekolekcje, mimo to, że już to jest któryś ich raz.
Uważam, że warto na nie przyjechać, ponieważ jest to świetne doświadczenie, poznaje się bardzo świetnych ludzi, osoby i można bardzo pogłębić swoją wiarę.
A co ci się najbardziej podoba na rekolekcjach?
Najbardziej to lubię księdza moderatora i <laughs> bardzo mi się podobają adoracje i msze święte.
Trudności nie powinny być przeszkodą, także według biskupa Roberta Chrząszcza.
To, co jest wartościowe, to jest trudne i kosztuje, więc taki wszelki trud nawet, gdzie jest pod górkę, no to powoduje, że właśnie tutaj się wzmacniamy. Gdzieś tam z tyłu teraz słyszymy tą młodzież, która tutaj szaleje, cieszą się i radują swoją obecnością, tańczą, pląsają, cieszą się, że są tutaj, że mogą się bawić, ale też, że mogą I trochę pomyśleć o swoim życiu, ofiarować trochę swojego czasu też dla Pana Boga, na jakąś refleksję, na jakąś pogłębioną formację.
Julia Bujas, Archidiecezja Krakowska.